Wchodzi Golders. Pani Golders i Price robią wrażenie ludzi złapanych na gorącym uczynku. Golders patrzy na nich badawczo.
Ryszardzie, pan Price cudownie mówi o biznesach. Gdybyś ty mógł mi te sprawy kiedykolwiek tak pięknie przedstawić, pracowałabym dawno w twoim biurze.
Ha, ha, ha. Ładnie wyglądałby wszechświatowy handel gutaperką.
Ryszardzie, ja nie mogę dłużej, ja szaleję. Pracowałem dziś jak cały dzień jak wół. Chciałem się pokonać i nie mogę. Kocham twoją żonę jakąś zupełnie nową, szatańską miłością. A propos, zapomniałem ci powiedzieć. Cały gumowy Cejlon należy do naszego trustu. Kawa się waha, ale posłałem dwie depesze do Colombo. Jeden stary Picton i jest z nami.
Poczekaj, o tym później. Mam dla ciebie ciekawą wiadomość. Dla ciebie, Eli. Moi agenci spóźnili się z wiadomością o dzień jeden. Wylecą za to. Gdyby nie przypadek w kawiarni, twój piękny Sydney mógłby mi zniszczyć cały interes. Ale główna rzecz jest w tym. Price jest twoim przyrodnim bratem, Eli. Stąd płyną wszystkie jego szaleństwa.
Nie żartuj, Ryszardzie.
Nic w tym nie byłoby dziwnego. Oczy ma zupełnie podobne do oczu Fie z drugiego księcia na Brookenbridge. Wiesz, tego, co wisi na lewo w kącie.
Otóż to, Price jest synem twojego ojca. Nie chcę obrażać twojej matki, Sydney, ale uwiódł ją papa mojej żony. Jest to fakt pozytywny. Telefonował mi Hudson w tej chwili. Dlatego tak staranne dali ci wykształcenie, stąd te piękne maniery, których ślad mam na uchu i na szczęce.
Teraz rozumiem. Ale pani, pani nie zechce już patrzeć na mnie. A bez pani nie mógłbym już pracować. Tak mi się zdawało rano. Miałem tu nigdy nie przyjść. Wierz mi, że chciałem nigdy już tu nie być i nie wytrzymałem.
No, zupełnie cię rozumiem, Sydney, nic z tym dziwnego nie ma. Ja też byłem taki przed laty. Prawda, moja mała? To prawdziwa indyjska bogini miłości. Tutaj dopiero rozwinęła się tak wspaniale.
Muszę już iść. Wszystko się wali na mnie, jak gdyby ktoś puścił jakąś piekielną maszynę. W łeb sobie szczelę.
Ani się waż. Idę zaraz do Radży Gomongu. On przystępuje do nas. Największe lasy gumowe na Półwyspie Wschodnim. Na jutro masz przygotować projekt. Zostaniesz teraz z nią? Macie wiele do pomówienia. A potem do roboty.
Zostaniesz, braciszku. Przecież mogę go tak nazywać.
To nazywaj go sobie choć Bafometem, moja droga. Price? Pamiętaj, żadnych szaleństw, żadnych samobójstw. Ty nie wiesz, to on zrujnował miedziany trust na Borneo, on rozbił pertraktację Tropical Gold Company z sumatrzańskimi radżami, a jednak był całą nadzieją syndykatu. Tak, ma genialne pomysły. Wszyscy go sobie wyrywają, tylko my nie będziemy go sobie wyrywać, prawda, Eli? Do widzenia. Tylko pamiętaj, bądź dla niego dobra i dbaj o to, aby miał spokojne nerwy. Do jutra przynajmniej nie może zrobić żadnej gafy.
Zostaniesz, Sydney, prawda, braciszku?
Wolałbym, żeby mnie po prostu zabił. On ją pogardza, a pani kpi sobie z moich najwścieklejszych uczuć. Teraz jeszcze kwestia z tym pokrewieństwem. Mógł mi tego nie mówić. A to piekło. Zostawia mnie z panią sam na sam, mówiąc, że jestem pani bratem. To jest okrucieństwo. Pani nie zechce już ze mną mówić inaczej.
Dlaczego nie miałabym z tobą mówić? Mój zmarły brat, Marquis of Tembra, miał oczy zupełnie podobne do pańskich, panie Price. To jest do twoich, Sydney.
No niech pani tak do mnie nie mówi. Ja oszaleję.
Czemu? Bardzo kochałam mego brata.
Tak, kochała go pani jak brata. Pani nie wie, co się ze mną dzieje. Ja tego nie przeżyję.
Jak go kochałam, to należy tylko do mnie.
Niech mi pani pozwoli odejść.
A zresztą powiem ci. Kochałam się w portrecie Henryka Fies, gdy miałam lat dwanaście. Kochałam się, słyszysz, Sydney? Kochałam się do obłędu. Wy nie wiecie, co cierpią małe dziewczynki, a nawet dorosłe panny. Osiem lat udawania. Wściekałam się po prostu. A ty nawet pół godziny udawać nie możesz, piękny szaleńcze. A może ci przykro, że to twoja matka?
Ale co mnie obchodzi matka? Nigdy jej nie znałem. Dosyć tych żartów. Idę napisać ten plan dla Goldersa, po czym szczelam się. Mam dosyć życia. Żegnam panią.
Nie chcesz kochać twojej jedynej siostry? Czemu koniecznie chcesz być brutalnym zwierzęciem? Możemy się kochać z oddali. Będziesz tu przychodził po tych biznesach i będziesz mówił ze mną o kwiatkach, wężach, gwiazdach i zawikłaniach w urojonym świecie psychicznych perwersji.
Ostatnie słowa wymawia przeciągle i lubieżnie.